Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Sprawdzałam, czy się nagrywa oczywiście. Nagrywa się. Witam Was w drugiej tygodniówce lutego. Dzisiaj mamy 3 lutego. Myślę, że choinki już macie schowane, <laughs> więc zaczniemy sobie po prostu od tygodniówki. Poprzednia tygodniówka już tutaj jest gotowa, w akcji, że tak powiem, więc ja sobie zacznę powolutku ogarniać drugą tygodniówkę lutego. Drugą tygodniówkę lutego. Dobra, czekaj, to trzeba sobie tak, wiecie, to są do jedzonka, kroki, to mi się przyda, to mi się przyda, to też mi się wszystko tutaj poprzydaje. Ja oczywiście dalej korzystam z zaczytanych sukulentów. Nadal nie wiem, czy tego będę teraz używała, podejrzewam, że tak. To mi się nie przyda, tydzień szósty mi się przyda, czytalnik, skrapownik mi się przyda, kalendarzyka potrzebujemy. I potrzebujemy kalendarzyka lutowego. Where luty, there luty, dobra. Wszystko mamy. Wszystko mamy, można działać, słuchajcie. Wszystko mamy, można działać. Mam nadzieję, że podoba Wam się unicornik, który na ostatnim live'ie, z mojej perspektywy wczorajszym live'ie robiłyśmy. Powiem Wam szczerze, że ja jestem mega podekscytowana tym unicornikiem. On jest taki kochany, taki słodki, taki, wiecie, kolorowy, że w ogóle no już o, coś cudownego. Więc bardzo przyjemnie mi się go robi. Myślę, że będzie mi się go przyjemnie robiło jeszcze długo, długo. <laughs> Patrząc na to, że wczoraj zrobiłyśmy pierwszą stronę, mogę Wam pokazać w ogóle. Prostowałam ją sobie całą noc i jest ładnie wyprostowana. Wszystko się tutaj ładnie poogarniało. Sklapka się wyprostowała. Tutaj z tekturą go sobie, wiecie, pod dociążeniem, nie? Więc mamy tutaj pierwszą stronę, zobaczcie, zrobioną. Bardzo fajne są te trzymadełka tutaj, one działają ładnie, więc w ogóle szok i niedowierzanie. Tu mamy kieszeń. Szuperowo to wygląda, naprawdę szuperowo. Więc zostanie nam pewnie jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty i pewnie jeden na ozdabianie, czyli jeszcze pewnie z 6 live'ów, podejrzewam. Na unicornika nam się zejdzie, więc jeszcze trochę. Jeszcze trochę, moje drogie. Ale co zrobić, co zrobić, co zrobić? Dobra, mamy czytalnik, mamy skrapownik. Gdzie mój ten? Jest moje pisiadło. Jest moje pisiadło. Potrzebujemy napisów. I tak, czekajcie, bo ja tam na górze teraz sobie robię te trackery, prawda? Jedzonko, sen i kroki. I to mi się fajnie sprawdza, więc zamierzam tego na razie używać w ten sposób, bo sobie wypisuję rzeczywiście i jakoś mnie to tam dobrze mi to robi. Więc zrobimy jedzonko. Oj, oj, oj.
Jezu, a może tym razem sobie na górze napis? Nie, z boczku zrobimy. Z boczku jakoś mi tak ładnie te napisy. No prawie równo. Prawie. Czyli tak, mamy tutaj jedzonko. Jedzonko, jedzonkowate. Tak jest. Teraz potrzebuję kroków. To kroki sobie robimy na dole. Nie z tymi krokami teraz przy tych moich plecach to jest po prostu... <laughs> Powiem wam szczerze, że aż wstyd się przyznawać. Jak tak sobie popatrzę tutaj, to mam tak 741 kroków, 517 kroków, 1030 kroków, 2,5 tysiąca kroków. Po prostu naprawdę aż wstyd. Aż wstyd. No ale co poradzić? Tak czasem bywa. Tak czasem bywa. To i tak lepiej niż w poprzednim tygodniu miałam jednego dnia, czekajcie, tam chyba miałam jednego dnia 70 kroków. W ogóle jakiś taki, czekajcie, czekajcie, 83 kroki miałam, no. No to już był po prostu szał ciał, nie? Szał ciał. Niesamowite. No ale co poradzić, tak? Tak to właśnie jest. Sen, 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 dobra. Ja to jak się uprę na jakiś jeden motyw taki, wiecie, wbuję, no to już pozamiatane, nie? Więc tak, tutaj jedzonko sobie robimy tak, kroki robimy tak, sen robimy tak i robimy tak. Od razu sobie uzupełniamy. Zawsze długopis muszę najpierw rozpisać. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Ciekawa jestem, czy któraś z Was też korzysta z tych trackerów. Wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. I jak Wam się sprawdzają? Od, do i liczba godzin. Dobra. To mamy i teraz tak. I teraz tutaj potrzebuję sobie zrobić listę zadań. Ja ją sobie trochę podnoszę. O, może ją gdzieś tutaj sobie zrobimy. A tu sobie robimy notatki. W sumie te zadania mogłabym trochę niżej, bo aż tylu zadań nie wpisuję. No ale tu sobie zrobimy banerek najwyżej jeszcze. Dobra, notatki. Dajemy tu. No tak prawie równo mi się udało. Prawie równo. Czekajcie, muszę sobie nie przeszkadzać włączyć, bo piszczy mi. Jak nagrywam w ciągu dnia, to wiecie, wszyscy coś tam, coś tam i po prostu te powiadomienia ciągle przychodzą. Notatki, a tu zrobimy sobie zadania klasycznie, tylko muszę je znaleźć. Zadania są, dobra. Są i zadania.
Zacnie, milordzie. A jakiś katar mam dzisiaj, słuchajcie. Obudziłam się i taka się trochę zakatarzona. Ale to taki poranny katar, więc jakby na luzie. Ale nie lubię takiego stanu katarowego. A przez ten wiatr. Nie wiem, czy u was też, ale w Warszawie po prostu wieje przeokrutnie. Takim, nie wiem, dziwny taki ten wiatr jest. Czekajcie, zegarek był teraz, to może sobie teraz tutaj ten paseczek zwierzaczkowy, a od przyszłego tygodnia będziemy już sobie rozcinać. Więc tu sobie damy paseczek ten z kotkiem i psiulkiem, bo czemu by nie? O. A tu na dole sobie damy jakiś taki, może ten, o, ten beżowy sobie weźmiemy. No więc wieje w Warszawie strasznie. Przez to jest tak nieprzyjemnie, bo niby jest ciepło, bo tam chyba z 7 stopni jest. Ale powiem wam, że byłam przed chwilą właśnie na zewnątrz i tak po prostu mnie przemarzło, że no szok. No mówię wam, nie fajnie, nie fajnie. Już mogłaby się zdecydować ta pogoda, czy ma być ciepło, czy ma być zimno, czy jak ma być, bo tak, ja tak nie lubię takiego niezdecydowania. Albo niech będzie zimno, albo niech będzie ciepło, a nie takie nie wiadomo co. Dobra, tydzień szósty. Tydzień szósty, Boże, Sylwester. Tydzień szósty. No dobra, niech będzie, że tydzień szósty. I co? I tu na dole bym sobie jakieś ozdobniki i tam przy tych nagłówkach bym sobie jakieś ozdobniki wpyrgnęła. No może tym razem z tej strony bym sobie dała jakieś takie książki może. Może zegareczek sobie weźmiemy. O. O. I sukulencika może. O. Taki kolażek się zrobił normalnie, słuchajcie. Weźmiemy sobie gwiazdeczkę. Bardzo mi się te gwiazdeczki podobają. Jeden z moich ulubionych elementów, słuchajcie, przy tych naklejkach, w ogóle przy tym zestawie. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podobają. Dobra. Tu sobie może jeszcze kałamarzyk weźmiemy. To chyba kałamarz jest, jakoś tak znam, że wiecie. O, że massacration, ale uznajmy, że jest to kałamarzyk. Dobra, to tutaj myślę, że na razie wsio. I przejdźmy sobie tutaj na lewą stronę, bo teraz potrzebujemy zrobić tak, tak, tak. Słuchajcie, jeżeli chodzi na razie o ten planer, to sprawdza mi się jak złoto. Naprawdę, jestem mega zadowolona. Mega zadowolona. Więc jeżeli Aga w przyszłym roku, w sensie na przyszły rok też wypuści te planery, jeżeli będę cały czas tak zadowolona jak jestem, no to myślę, że będę stałą, stałą fanką, że tak powiem. Wszystko na to wskazuje.
Bo na razie to po prostu no coś cudownego. I to wiecie, do tego stopnia, że to bardzo szybko się robi te tygodniówki. One po prostu są proste, przyjemne, szybkie, a jednocześnie wyglądają mega fajnie i są bardzo użyteczne. Więc super, naprawdę. Ciekawa jestem, czy też używacie tych planerów, jak tam Wam idzie, czy też Wam się podobają. Bardzo jestem ciekawa. Dobra, mamy dni tygodnia, w sensie dni miesiąca, teraz dni tygodnia. Okidoki, poniedziałek, wtoreczek, środa, czwarteczek, piątunia, piątunia, sobotunia, <laughs> sobotunia i niedzielunia, niusio, niusio, niusia, niedzielusia, niusia. Dobra, mamy niedzielusia, siusia. Dobra, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy. Co my tu jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy na pewno live'iki sobie tutaj jeszcze ogarnąć. Live'iki sobie ogarnąć, tak, na pewno live'iki. Będzie live'ik na pewno we wtorek i słuchajcie, we wtorek live'ujemy sobie ze wspierającymi, wszystkimi wspierającymi. Będziemy robić pop-up boxa. Jeszcze nigdy sama nie robiłam, więc zapraszam gorąco i pandzie, i jednorożce. Na 19:30 będziemy sobie live'ować live'ik dla wszystkich wspieraczków i będzie pop-up box. Serduszko, bo dlaczego by nie? I w czwarteczek o 19:30 oczywiście będzie live. Ciąg dalszy unicornika, unicornik. A w piąteczek powinna się wydarzyć <laughs> premiera nowości. Wszystko mam nadzieję, że się uda i w piąteczek się uda ogarnąć premierę nowości, więc gorąco, gorąco będę zapraszać Was na piąteczek. Czekajcie, szukam sobie ikonki jakiejś fajnej. O, a może sobie te wykorzystam, bo one w sumie takie smutne, niewykorzystane, to może by tak sobie premierę nowości tym oznaczać. Bo czemu by nie? Premiera. Zaraz zerknę do kalendarza, co tam jeszcze mamy. Premiera nowości.
Dobra, więc w piąteczek 9 lutego. A to Asi urodziny w ogóle chyba, jeżeli mi pamięć nie myli. Dobra, poczekajcie, ja muszę sobie tutaj popatrzeć. Co my tu mamy? Live, live. Dobra, nie mam jeszcze zaplanowanych konkretów. W sensie tutaj mam na pewno spotkanko, ale jeszcze nie pamiętam godzin, więc sobie nie będę zapisywać, bo chyba nie mam jeszcze godzin ustalonych. I tutaj tak naprawdę dalej jeszcze nie mam konkretów żadnych, więc to dopiero wyjdzie w praniu. No, żaden fryzjer, żaden lekarz, żadnych takich, wiecie, konkretnych rzeczy na ten tydzień na razie brak. Więc póki co chyba zostawimy to w ten sposób. Zobaczcie, tak wygląda w ogóle gotowa tygodniówka. Tu się zakreślają, tutaj nie ma, tu się zakreślają te, wiecie, czytanie i skrapowanie, kroki, obiadki, sny, zadanka. Widzicie, tak to wygląda, jak jest uzupełnione, więc moim zdaniem wygląda bardzo fajnie, jak właśnie jest już uzupełnione, bo to takie nabiera życia, nie? A taki pusty to wiadomo, że jeszcze jest pusty. No ale co poradzić. Kalendarz też, zobaczcie, już nabrał życia powoli. Cwajowsko. Robi się kolorowo. Kolorowo się robi. No, więc tak wygląda ten tydzień. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mam nadzieję, że miło ze mną sobie spędziłyście ten czas. Nie mam co Wam pokazać dodatkowego, więc dzisiaj tylko tyle. Ja Was ściskam bardzo gorąco i do zobaczenia we wtorek na live'iku, pamiętajcie. W środę w filmie, w czwartek na live'ie i w sobotę w filmie, więc będzie się działo. To co? Ściskam bardzo, żegnam Was i do zobaczenia. Buziaki. Pa, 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 pa.